Człowiek jest zaprojektowany tak, aby odczuwać popęd seksualny w stosunku do osoby będącej obiektem pożądania, co pomaga tworzyć i utrzymywać nam intymne relacje z partnerami, no oraz oczywiście umożliwia rozmnażanie. Pierwsza burza hormonalna rozpoczyna się już w okresie dojrzewania i od tego momentu zazwyczaj możemy przekonać się na własnej skórze, czym jest libido, bo tak właśnie określamy popęd seksualny. I mimo że teoretycznie to proste, to naukowcy wciąż nie do końca wiedzą, co dokładnie składa się na popęd seksualny i jak go obiektywnie mierzyć. I choć wiemy, że hormony odgrywają bardzo ważną rolę w kontekście libido, to są też inne czynniki psychologiczne, społeczne i fizyczne, które mają tu znaczenie i które tak naprawdę wzajemnie na siebie oddziałują. Libido jest złożonym procesem. Zmienia się w obrębie dnia, jak i w ciągu miesiąca, ponieważ jest bezpośrednio związany z gospodarką hormonalną. I oczywiście jego krótkotrwały, okresowy spadek jest zjawiskiem fizjologicznym i zdarza się każdemu. Tak permanentnie obniżone libido przez długi czas powinno zwrócić naszą uwagę, zwłaszcza gdy taki stan nie jest powiązany z przyjmowaniem leków i zaburzeniami zdrowotnymi, z jakimi zmaga się nasz organizm. Z biologicznego punktu widzenia hormony płciowe i związane z nimi neuroprzekaźniki regulują libido u ludzi. Są to między innymi dopamina, testosteron, estrogen, progesteron, oksytocyna, serotonina, norepinefryna i acetylocholina. W związku z tym wszelkie zaburzenia w obrębie gospodarki hormonalnej mogą wpływać na popęd seksualny danej osoby. A wiemy, że za problemy hormonalne w dużej mierze odpowiadać może nasz styl życia i doświadczenia życiowe, na co składa się zarówno aktualny poziom stresu i traumatyczne sytuacje z przeszłości, a także sposób żywienia, snu, aktywności fizycznej, pracy oraz wszelkiego rodzaju używki. Styl życia wpływa znacząco na naszą gospodarkę hormonalną, a to z kolei może zmniejszać libido. Oczywiście wszelkie zaburzenia zdrowotne, które wymagają leczenia, również będą wpływać na gospodarkę hormonalną człowieka. Kobieca ochota na seks jest mocno skorelowana z cyklem miesiączkowym, przy czym wiele kobiet doświadcza zwiększonego pożądania seksualnego w szczytowym okresie płodności, który zwykle występuje dwa dni przed i do dwóch dni po owulacji. Chociaż niektórzy specjaliści nie do końca zgadzają się z tą teorią, to menopauza nadal jest uważana przez większość za czynnik, który może spowodować spadek popędu płciowego u kobiet. Poziom estrogenu spada w okresie menopauzy, co zwykle powoduje mniejsze zainteresowanie seksem i suchość pochwy, która sprawia, że seks jest bolesny. Jednak poziom testosteronu wzrasta w okresie menopauzy i być może dlatego niektóre kobiety mogą odczuwać przeciwny efekt właśnie zwiększonego tutaj libido.
Generalnie wiek, niezależnie od płci, ma znaczenie w kontekście odczuwanego popędu seksualnego, choć często starszy wiek tylko pośrednio jest problemem, a faktycznym powodem obniżenia się wtedy libido są na przykład problemy zdrowotne. Warto pamiętać, że dla osób starszych są dostępne hormonalne terapie zastępcze, które mogą mocno podreperować zdrowie hormonalne, jak i właśnie libido. Na koniec tego odcinka omówię krótko afrodyzjaki, które realnie mogą wpływać na poziom libido, a teraz przyjrzyjmy się pięciu czynnikom, które są związane ze stylem życia, a które mogą mieć tutaj ogromne znaczenie. Z pewnością moich stałych widzów tutaj nie zaskoczę, ale tylko utwierdzę w przekonaniu, jak ważne są podstawy dotyczące zdrowego stylu życia. Dlatego jeśli nie jesteś moim stałym widzem, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco i zwiększać swoją świadomość na temat zdrowia i zdrowego stylu życia. Wracając do czynników, które mają ogromny wpływ na poziom naszego libido. Po pierwsze, sen. Bez dobrego snu nie ma dobrego zdrowia, ale być może nawet z własnego doświadczenia już wiesz, jak to jest z ochotą na łóżkowe igraszki, gdy człowiek jest zmęczony i niewyspany. Zazwyczaj jedyne, o czym się wtedy marzy, to o tym, aby w końcu porządnie się wyspać. A co na to nauka? Okazuje się, że brak snu może wiązać się ze zmniejszonym popędem seksualnym i podnieceniem, ale także z zaburzeniami erekcji u mężczyzn. Zaburzenia snu, takie jak obturacyjny bezdech senny, który dotyczy nawracających przerw w oddychaniu w trakcie snu, mogą tu również wiązać się z problemami seksualnymi. Mężczyźni doświadczający tego problemu mają znacznie większe ryzyko zaburzeń erekcji, a u kobiet O B S również został powiązany z dysfunkcjami seksualnymi. W jednym z badań przeprowadzonym na grupie mężczyzn około dwudziestego piątego roku życia, w którym przez tydzień sen ograniczano do pięciu godzin na dobę, odnotowano znaczny spadek testosteronu w stosunku do grupy kontrolnej, w której to członkowie mogli się porządnie wyspać. I choć poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, był podobny u przedstawicieli obu grup po przeprowadzeniu tego eksperymentu, to ustalono, że mężczyźni, którym ograniczano sen do pięciu godzin na dobę, pod kątem potencji, ocenianej na podstawie wyników badań hormonalnych, postarzeli się nawet o piętnaście lat. Jak w takim razie spać? O tym napisałam całą książkę Jak spać, żeby się wyspać, którą kupisz w Empiku, stacjonarnie lub online. Ale tak w skrócie, ważne jest, aby zadbać o jakość snu, jego długość, czyli najlepiej te siedem osiem godzin snu, oraz o swój rytm dobowy, który powinien być zazwyczaj zbliżony do rytmu dnia i nocy. A niestety rozregulowanie rytmu dobowego sprzyja również zaburzeniom funkcji seksualnych, tak więc narażone na ten problem będą osoby pracujące w rytmie zmianowym na nocne zmiany. Tak więc o wpływie snu na nasze zdrowie napisałam całą książkę i odsyłam Was bardzo do niej. Kolejny punkt to używki. Te po pierwsze solidnie zaburzają Twoją jakość snu, a po drugie będą wpływały niekorzystnie na Twoją gospodarkę hormonalną, w tym libido.
I tak na przykład przewlekłe nadużywanie alkoholu może powodować zmniejszenie Twojego popędu seksualnego. I chociaż dotyczy to przede wszystkim przewlekłego nadużywania alkoholu, to nawet krótsze okresy upijania się mogą mieć podobny wpływ na organizm. Generalnie wiemy, że alkohol wpływa na zdrowie negatywnie w każdym kontekście. O tym mam też jeden z odcinków, kliknij sobie tutaj i e, zobacz, jak już obejrzysz ten. A jak z paleniem papierosów? American Cancer Society wyjaśnia, że kobiety, które palą, mogą mieć trudności z zajściem w ciążę, podczas gdy mężczyźni mogą mieć niską liczbę plemników i doświadczać zaburzeń erekcji. Palenie może powodować również wysokie ciśnienie krwi i problemy z krążeniem, co może zmniejszać uczucie podniecenia zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w którym zebrano dane od prawie siedmiu tysięcy mężczyzn, wykazało, że obecni palacze zgłaszali niskie libido częściej niż osoby niepalące. A marihuana? Cóż, choć konopie bywają stosowane w medycynie naturalnej jako środek pobudzający seksualnie i z powodu wydaje się, że marihuana zapewnia niezwykłą zdolność angażowania się w fizyczną intymność, tak wielu przewlekłych palaczy zgłasza, że marihuana powoduje u nich dysfunkcje seksualne, które dotyczą właśnie ciągłych i uporczywych trudności z reakcją seksualną, pożądaniem, orgazmem lub bólem. Okazuje się, że mężczyźni, którzy przewlekle palą marihuanę, mogą doświadczać licznych problemów w kontekście właśnie gospodarki hormonalnej i funkcji seksualnych. Będzie to miało związek z niskim poziomem testosteronu, niż, niższym libido, zmniejszoną liczbą plemników, a także problemami zarówno z zaburzeniem erekcji, jak i przedwczesnym wytryskiem. I chociaż używanie konopi może zwiększyć pożądanie seksualne mężczyzny, no to to pobudzenie nie zawsze jest trwałe. Wiemy, że osoby codziennie używające marihuany mają większe trudności z uzyskaniem orgazmu niż osoby niepalące. Większość naukowców uważa, że regularne używanie marihuany ostatecznie zmniejsza intensywność doznań seksualnych. Nie oszukujmy się, to też jest używka i jak każda używka może być poważnie szkodliwa, gdy używana jest w nadmiarze i zbyt często. A że tolerancja zawsze jest indywidualna, to lepiej nie próbować zaprzyjaźniać się najlepiej z jakimikolwiek używkami. W kontekście libido niemałe znaczenie ma również oczywiście sposób odżywiania. Po pierwsze, długotrwały deficyt kalorii, czyli mówiąc prosto, jedzenie zbyt małej ilości kalorii w stosunku do Twojego zapotrzebowania. Na przykład gdy się odchudzasz, może mieć to wpływ na pogorszenie Twojego libido. Podobny wpływ może mieć tutaj dieta bardzo niskotłuszczowa, która działa niekorzystnie na gospodarkę hormonalną. Natomiast dieta deficytowa w cynk będzie sprzyjała słabszej produkcji testosteronu oraz obniżeniu ilości spermy. Innym mikroelementem mogącym mieć znaczenie w tym kontekście jest selen. Generalnie niedobór składników mineralnych i witamin może mieć wpływ na rozregulowanie gospodarki hormonalnej, a ta, jak już wiesz, może bezpośrednio wpływać na Twoje libido. Warto wiedzieć, że niezdiagnozowane i niekontrolowane problemy zdrowotne, takie jak niedoczynność tarczycy czy insulinooporność, mogą pogarszać Twój popęd seksualny, zmniejszać go, dlatego warto mieć te zaburzenia pod kontrolą. No i oczywiście warto mieć pod kontrolą też gospodarkę cukrową, bo zaburzenia w tym obszarze bardzo mocno przekładają się na problemy w łóżku. Kolejna kwestia to prawidłowa masa ciała. Nadwaga i otyłość wpływają negatywnie na libido. Poza tym oczywiście też na jakość i ilość spermy, a także na czas potrzebny do osiągnięcia pobudzenia, jak i orgazmu. No ale w tym przypadku druga skrajność, czyli niedowaga, też będzie działała niekorzystnie, ponieważ tkanka tłuszczowa jest narządem endokrynnym i potrzebujemy jej w celu prawidłowej regulacji niektórych hormonów. Wiele badań pokazuje też, że dysfunkcje seksualne są często związane z problemami z układem krążenia. Często dotyczy to nadmiaru cholesterolu czy nadmiaru trójglicerydów. Ale też nadciśnienie tętnicze czy otyłość oraz cukrzyca wiemy, że też będą poważnymi czynnikami ryzyka związanymi właśnie z tymi zaburzeniami. Z doświadczenia w pracy jako dietetyk zauważam, że zazwyczaj sposób żywienia, który pozwala ustabilizować poziom cukru we krwi oraz zawiera odpowiednią ilość kalorii, tłuszczu, białka, a także niezbędnych witamin i minerałów, często działa bardzo skutecznie na poprawę funkcjonowania gospodarki hormonalnej, w tym właśnie na libido. Jeżeli czujesz, że możesz potrzebować pomocy w uregulowaniu swojego sposobu żywienia, to ja prowadzę poradnię dietetyczną, gdzie możesz umówić się na konsultację do jednego z moich ekspertów. Taka konsultacja online jest możliwa po wcześniejszym zarezerwowaniu wizyty na forma na życie kropka p l. Na marzec zostało nam jeszcze kilka wolnych miejsc, także spieszcie się nie powoli. Kolejny temat to aktywność fizyczna, a dokładniej ruch. Naukowcy z Uniwersytetu w Kalifornii wykazali, że mężczyźni ćwiczący przez godzinę, przynajmniej trzy razy w tygodniu, uprawiali seks częściej i byli z tego aktu bardziej zadowoleni niż zanim zaczęli ćwiczyć. Za to w innym badaniu okazało się, że kobiety, które skończyły dwudziestominutowy trening cardio, były bardziej pobudzone po obejrzeniu filmu erotycznego niż kobiety, które nie ćwiczyły. Aktywność fizyczna po pierwsze wpływa na wzrost poziomu testosteronu, a ten ma duży wpływ na libido, zwłaszcza u mężczyzn. A po drugie ruch wyzwala endorfiny, hormony szczęścia, redukując tym samym poziom stresu. A stres to zabójca twojego libido. Warto jednak pamiętać, że zbyt duża ilość aktywności fizycznej prowadzić może do przetrenowania oraz braku skutecznej regeneracji, a to może być wrogiem libido. Dlatego regeneracja i dobry sen są tak samo ważne jak odpowiednia dawka ruchu. Równowaga, słowo klucz. Kolejna kwestia, która może wpływać na twoje libido, to czynniki społeczne, takie jak praca i rodzina, oraz czynniki psychologiczne, takie jak twoja osobowość i odczuwalny poziom stresu. To wszystko ma ogromne znaczenie. Są również sytuacje, które wymagają przepracowania z psychologiem i seksuologiem, ponieważ kiedy dotknęły nas trudne sytuacje w życiu, bez tego może być trudno ruszyć dalej, zwłaszcza jeśli te traumatyczne doświadczenia dotyczą sfery seksualnej. Z kolei w przypadku osób w wieloletnich związkach nie bez znaczenia są rutyna i nuda w sypialni. To również zmniejszać może ochotę na seks. Nie ma powszechnie akceptowalnej miary tego, jaki jest zdrowy poziom pożądania seksualnego. Niektórzy odczuwają pożądanie seksualne codziennie lub częściej niż raz dziennie, inni dużo rzadziej. Musimy również pamiętać, że psychologia opisuje aseksualność, co jest rozumiane jako stan, w którym dana osoba nie odczuwa pociągu seksualnego ani pożądania w stosunku do osób tej samej płci lub płci odmiennej, ani do żadnych innych obiektów. Jednak zawsze na początku warto sprawdzić stan gospodarki hormonalnej oraz doświadczenia z przeszłości danej osoby, bo to w wielu przypadkach może leżeć u podłoża problemów z przewlekłym brakiem popędu seksualnego. I tutaj dochodzimy do afrodyzjaków, które obiecałam już wcześniej. Zazwyczaj wymieniane produkty, które mogą wpływać na nasze libido, to na przykład szafran, ale również wspomagające produkcję testosteronu i progesteronu ostrygi, czy też wykazujące właściwości uspokajające sok z granatu. Natomiast wartościowym dodatkiem do diety może okazać się chili bądź pieprz cayenne. Ostre przyprawy odpowiadają za przyspieszenie tętna i wytwarzanie ciepła, a to z kolei do szybszego krążenia krwi docierającej w błyskawicznym tempie do narządów płciowych. Często podkreśla się, że lampka alkoholu, jak wino czy szampan, może sprzyjać też poprawie libido, ale tutaj, tak jak już mówiłam, granica jest wąska i zbyt duża ilość procentowych trunków będzie wrogiem zarówno libido, jak i efektywności w łóżku. Do afrodyzjaków zaliczana jest również kozieradka. Zawiera ona związki nazywane saponinami steroidowymi, które organizm może wykorzystać do produkcji hormonów płciowych, takich jak estrogen i testosteron. Ponadto kozieradka może wpływać na poprawę ukrwienia narządów miednicy mniejszej, tym samym zwiększając przyjemność ze zbliżenia. Badania pokazują również jej wpływ na wzrost libido i aktywności seksualnej kobiet. Są przypuszczenia, że kozieradka stymuluje nawilżenie miejsc intymnych kobiety i przepływ krwi, pozytywnie wpływając na jej zdolność do pobudzenia i szczytowania. Kolejnym produktem wartym uwagi jest żeńszeń. Istnieje wiele jego rodzajów, które wykazują właściwości prozdrowotne i lecznicze, jednak wpływ na podniesienie libido i potencję ma odmiana czerwona, koreańska. Żeńszeń koreański wpływa na poprawę libido zarówno kobiet, jak i mężczyzn, a także pomaga w zaburzeniach erekcji. Zawiera on bowiem wiele substancji, które są niezbędne dla zachowania zdrowia seksualnego. W korzeniu znajdują się ginsenozydy, związki, które zwiększają uwalnianie w organizmie tlenku azotu, wspomagającego rozkurcz naczyń krwionośnych. Powoduje to zwiększony napływ krwi do męskich narządów rozrodczych, co może nieco pomagać w problemach z zaburzeniem wzwodu. Wspomnę tutaj, że działanie zwiększające miejscowy przepływ krwi możemy także uzyskać, stosując w diecie sok z buraków, ponieważ one również zwiększają produkcję tlenku azotu w organizmie. Na koniec kilka słów o różeńcu górskim, który na organizm działa pobudzająco, wzmacniająco oraz adaptogennie, bo to właśnie jeden z adaptogenów.
Przypisuje mu się wpływ na podwyższenie ogólnej sprawności organizmu, ale również zwiększenie wytrzymałości właśnie na stres i niekorzystne czynniki środowiskowe, a także wpływ na poprawienie odporności. Różeniec uważany jest również za doskonały afrodyzjak wpływający na libido oraz erekcję. A że jako adaptogen poprawia reakcję organizmu na stres, to również tutaj będzie dodatkowy plus w kontekście libido, no bo jak już mówiłam wcześniej, stres to jest zabójca libido. Wartym uwagi rozwiązaniem wspierającym libido może być suplementacja diety preparatami naturalnymi zawierającymi ekstrakty z tych afrodyzjaków. Natomiast pamiętajcie, że zawsze zaczynamy nie od suplementacji, a od podstaw w kontekście zdrowego stylu życia. Suplementacja jednak dobrej jakości może być dobrym uzupełnieniem. I to by było na tyle. Jeśli obejrzałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści chili. W opisie do tego filmu znajdziesz również link do zakupu mojej książki oraz do mojej poradni dietoterapeutycznej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me.